Cześć, z tej strony Zimny. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać bitwę, która jest wyciągiem. Gramy T dziewięćdziesiąt dwa, amerykański czołg lekki ósmego tieru, premka. W tajemnicy powiem Wam, że jeszcze jeden lub nawet dwa filmy będą z tego czołgu. Wziąłem się, nie wiem, coś mi się ubzdryngoliło w głowie, że chciałbym go zmarkować, ponieważ kupiłem go kilka lat temu za namową kolegi. Maszynka fajna, kup. Kupiłem. Jak na moje możliwości, tam poniżej stu bitew wbiłem dwie marki. No i tak sobie istniał z tymi dwiema markami bardzo długo. Ostatnio go troszeczkę odkurzyłem. Stwierdziłem, że sobie nim pogram troszeczkę. Więc na pewno chciałbym Wam pokazać oprócz tej bitwy jeszcze jedną. Ta bitwa była grana tak powiedzmy zarobkowo, for fun, na pewno nie pod marki. Pokazuję ją Wam ze względu na to, że całkiem sporo obrażeń łączonych, czyli spota i tego, co strzeliłem samodzielnie. No i tak jak wspomniałem wcześniej, no, to jest bitwa, która jest wyciągiem, tak? Beznadziejna sytuacja, jednak coś tam się udało z niej wyrzeźbić. Rozjazd raczej słaby, bo jestem tak naprawdę sam na flance, dwa T D ki na kampie z dwoma klikerami, jeden T D pojechał ze mną, pierwszy spot. Radziecka premka szóstego tieru, odparowana. Zaliczyłem jeden strzał, cała reszta jego H P poszło jako moja asysta. Kolejny wyspotowany. Tu już trzeba się troszeczkę cofnąć, bo to czołg lekki, może nas zobaczyć. Dostał lepę za darmo, oczywiście nas wyspotował, więc trzeba się ewakuować. W międzyczasie leci asysta za niego. Trochę starano, trochę strzał. Oczywiście zdjął mi ma- magazyn. Czołgi lekkie mają to do siebie, że wszystko lubi paść. Mam już sześć stówek nastrzelane, tysiąc sto spota. Zdążyłem naprawić amorak, dostałem w działo. Wyspotowaliśmy Super Pershinga. Jest trzy do dwóch, więc na razie nie wygląda to jakoś tragicznie. Do tego dołączył do nas Progetto. Więc mamy troszeczkę lepsze wsparcie niż na początku. Próbujemy spotować dalej. Tymczasem zrobiło się trzy do trzech. Wyspotowaliśmy tak zwane kopytko. No, strzał w klikera zawsze na propsie. Ale zaczęły nam się spotować w razie te deki, więc w razie żarówki mógłbym troszeczkę za mocno wyłapać, zwłaszcza że praktycznie połowa H P już zeszła. Leci spot, kopytko dostał. Stwierdził, że poszuka jednak klawiatury, spróbuje się oddalić.
Strzał w Steyera. Wyspotowaliśmy T dwadzieścia pięć A T, no jak na nasz pancerz i jego D, D, D P M to tak naprawdę dwa strzały mogą nas wysłać do garażu. Tymczasem flanka północna padła, jest trzy do sześciu. Zostaliśmy zamknięci tak naprawdę w jednej trzeciej mapy. No ale nic, próbujemy rzeźbić dalej. Mamy dziewięćset damage'u strzelone, tysiąc pięćset po asyście. Kręcimy się w kółko, żeby spotować maksymalnie dużo i obrywać za to maksymalnie mało. Próbujemy coś strzelać, jeśli jest jakakolwiek nadzieja, że nie zostaniemy wyspotowani, że to będą darmowe strzały. Oczywiście cały czas balansuję tutaj na krawędzi tej wydmy, więc mogę się szybko ewakuować. Jest już trzy do siedmiu. Na szczęście asysta cały czas wpada. Progetto i Su nie śpią. Widzą, że staram się spotować ile wlezie, więc próbują to wykorzystać. Tłuką damage, ja tłukę asystę. T dziewięćdziesiąt dwa ma dosyć małe takie pipi działko. Mimo wszystko jest całkiem celne, strzela za niewiele, ale dzięki temu czasami udaje się bardzo dużo nastrzelać ze względu na to, że jakiś ciężki czołg, który oczywiście nie jakiś super ciężki, tylko taki, który jesteśmy w stanie jakoś przebić, nie zwraca uwagi na to, że strzelamy go po sto pięćdziesiąt i z tego sto pięćdziesiąt co cztery sekundy nagle robi się tysiąc H P mniej, tak? Gość się skupia na innym ciężkim czołgu, a my tak naprawdę bardzo często farmimy za darmo. Nikt nam nie zwraca uwagi. Zrobiło się już pięć do jedenastu. sześć do jedenastu. No nasz kliker widać, że no, nie ma szans tego przeżyć. I teraz tak naprawdę przez te dwie sekundy było sześć do dwunastu. Oczywiście zrobiłem fraga, jest siedem do dwunastu, leci asysta na Linksie, on jest też na dobiciu. Nie zmienia faktu, że przez moment jest nas trzech na dziewięciu, trzykrotna przewaga liczebna. Nawet jeśli ten T dwadzieścia pięć A T po chwili zginął, no to jednak po jego spocie ja mogłem też zostać odparowany. Dwie buły i mnie nie ma. Su poza zasięgiem, ale Super Pershing Su sto po strzale i, i mnie nie ma. Tu oczywiście pokazałem driving skills, sam sobie zerwałem gąsienicę. Nie jedyny raz w tej bitwie swoją drogą. O takie kręcenie.
Nieumiejętne, tak się może skończyć. Na szczęście zatrzymałem się po właściwej stronie wydmy, więc nie zostałem sfarmiony. osiem do dwunastu, od razu za chwilę dziewięć do dwunastu. Próbuję samemu coś strzelać, ee, spotować dla Progetto, dla Su. Goście są ogarnięci, no Progetto ma cztery fragi. Tymczasem oni nie mają szans najmniejszych zdążyć do kapa. Ja mam osiemnaście sekund, dwa czołgi w bazie, więc bardzo nieciekawa sytuacja. W tym czasie Progetto robi piątego fraga, ja mam dwa, Su ma jedno odesłanie gościa do garażu na koncie. Na kapie bugi. Na szczęście udało się go skapować, troszeczkę kupiłem czasu. Oczywiście z tej odległości zostałem wyspotowany, więc jest dramat, no ale niestety sytuacja jest taka, że muszę to zdekapować tak naprawdę na YOLO, bo inaczej będzie G G. King Tiger stoi przodem. Pierwszy strzał trochę na odlew, nie trafiłem. Drugi już niekoniecznie po damage, tylko uszkodzenie gąsienicy powo-, spowodowało to, że zdekapowałem. Oczywiście od razu dostał bułę od Progetto, no ale dekap był mój. Tymczasem zrobiło się już jedenaście do dwunastu. Więc przeciwnicy tak naprawdę, no, najpierw nas zmasakrowali, potem jakby przestali ogarniać. Wyłapałem od Bugiego, wieża i dowódca trafieni. No i próbujemy coś wyrzeźbić z tego Tigera. Tymczasem mamy już sześć tysięcy łączonych obrażeń. To, co strzeliłem sami, plus to, co wysp-, wyspotowałem. King Tiger zjechał z kapa, a tymczasem widzimy tutaj tłustego kotlecika w postaci Super Pershinga na full hapie. Przetrwał przez całą bitwę, jest na środku. Progetto jest tak samo na dobiciu jak Yasu, ma full H P, którego nie jest i tak za dużo. No ja tymczasem znowu błysnąłem geniuszem, zerwałem sobie gąsienicę, co nie zmienia faktu, że przy okazji trzysta sześćdziesiąt spota wpadło. Zdążyłem zaświecić Super Pershinga, zanim się wykoleiłem. No jedziemy spotować dalej. Oczywiście tutaj po-, próbuję podjechać jak najbliżej, nie będąc wyspotowanym. Przeciwnicy w dalszym ciągu jednak mają klikera. Wykrywamy S U, korzystamy z mechaniki maskowania w krzaczorach, czyli jeśli strzelamy przez krzaki, które nam nie znikają, to strzelamy tak naprawdę za darmo. A tym sposobem cały Pershing został sfarmiony dosłownie w kilka sekund. Z tak tragicznej sytuacji zrobiło się trzynaście do dwunastu. Nas jest trzech, przeciwnicy mają King Tigera i Artę. Więc teoretycznie Mniej Progetto mają na strzał. Więc tak naprawdę bitwa wcale jeszcze nie jest wygrana. Trwa już dziewięć minut. To całkiem długo. I dosyć rzadko się zdarza, że bitwa trwa tak długo i jest tak wyrównana, trzynaście do dwunastu, a nie trzynaście do dwóch. I szukamy Tigera. Zjechał z kapa. Ostatni raz był widziany na tej górce, dlatego się tak czaję. No, spot i byle snapshot i mnie nie ma. No tu sytuacja się wyjaśnia. Nasz S U wjeżdża na kapa przeciwników. Tiger wjeżdża na, nasz, na naszego kapa. No tutaj próbuję troszeczkę nadrobić drogi, żeby go wykryć samemu, nie będąc wyspotowanym. On mnie nie widzi, więc znowu próbuję skorzystać z krzaczora. No, typowy pixel shot, więc ma prawo nie wejść. No, w tym momencie, jeśli wszyscy przeżyją, zabezpieczyliśmy sobie z Progetto towarzyszy broni. Yy, moi obaj kompanii kapują bazę, wiadomo, no, le-, lepiej wygrać przez kapa niż, niż przegrać, a sytuacja wcale nie jest rozstrzygnięta. Ja oczywiście lecę na jolo, żeby jeszcze coś tam sobie uszczknąć. Tiger dostaje. Jeszcze wpadły punkty dekapa. Spójrzmy, jak to wygląda na papierze. Kombinowane obrażenia, czyli suma spota i tego, co strzeliłem samodzielnie, siedem tysięcy dwieście czterdzieści, cztery tysiące pięćdziesiąt pięć spota, trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć obrażeń strzelonych przeze mnie. Zaliczyłem dwadzieścia dwa trafienia, trzy fragi, oczywiście as pancerny, medale wsparcie, służba patrolowa, obrońca i braterstwo broni. tysiąc pięćset czterdzieści jeden bazowego expa, więc mi się wydaje, że wynik całkiem przyzwoity. Jak na tą sytuację, która była na mapie, strzeliłem trzydzieści dwa razy. Trochę amunicji poszło mimo wszystko. Mimo czterdziestu sześciu tysięcy niemal wydanych na amunicję, siedemdziesiąt jeden tysięcy do przodu. Bitwa trwała po troszeczkę ponad dziesięć minut i przejechałem sześć przecinek siedemdziesiąt cztery kilometra, więc no, w krzaczku też raczej nie stałem. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Eee, czołg jest fajny, bardzo go lubię, więc no, już wiem, że jeszcze dwa filmy powstaną. No, można pomyśleć, że a jeden czołg i w, w kółko. No, skoro coś mi się nim udało, to, to czemu nie? Eee, tak jak mówię, no, trafiła mi się bitwa, gdzie całkiem sporo spota weszło. Eee, tutaj był wyciąg, no i chciałbym pokazać jeszcze jedną bitwę, taką, którą mi się udało zagrać dosłownie chwilę temu. Eee, no i zobaczymy, jak to będzie. Tymczasem jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć.